W tej chwili NBP ma już 359 ton złota w swoich aktywach rezerwowych, ale ma go być prawie dwa razy więcej. Jednocześnie dowiadujemy się, że na kolejną obniżkę stóp w Polsce przyjdzie nam jeszcze długo poczekać. Czy jedno z drugim jakoś się łączy? Inflacja w USA spadła z ponad 9% w 2022 roku do nieco ponad 3% w ostatnich miesiącach. Rynek w swoich wycenach uznał, że problem nadmiernie rosnących cen został już definitywnie zażegnany, a zatem Fed ma zielone światło do powrotu do niższych stóp procentowych. Tymczasem ze strony kolejnych inflacyjnych danych pojawia się spore zaskoczenie. Dlaczego Tucker Carlson zdecydował się przeprowadzić wywiad z Putinem i co prezydent Rosji miał do przekazania Amerykanom w sprawie dolara? Donald Trump przoduje w prezydenckich sondażach i jednocześnie grozi palcem w sprawie partycypacji w budżecie NATO. Jaki wpływ może to mieć na notowania złotego? Z tej strony Tomasz Gessner, zapraszam na przegląd najciekawszych rynkowych informacji ostatnich dni. Na początek jeden z najważniejszych dla inwestorów tematów, a więc amerykańska inflacja, której perspektywy rozdają karty Fedowi w zakresie dalszego kształtowania się stóp procentowych. A przynajmniej powinny, bo za kulisami jest jeszcze sporo innych, wywierających nacisk elementów, ale po szczegóły z nimi związane odsyłam do piątkowego materiału na temat starcia Janet Yellen z Jerome Powellem. Jak pewnie pamiętacie, Amerykanom udało się w sporej mierze poskromić wzrost cen i odczyt inflacji CPI cofnął się z ponad 9% w kierunku 3%. Przebywanie wskaźnika inflacji w tych okolicach od 8 miesięcy ma już jednak swoje konsekwencje w wycenach poszczególnych aktywów czy ankietach. Spójrzcie chociażby na odpływ kapitału z ETF-ów dających ekspozycję na tzw. TIPS, czyli skarbowe obligacje zabezpieczone przed inflacją. Ślady braku obaw o inflację widać także w badaniu Bank of America, w którym na przestrzeni ostatnich miesięcy rośnie przekonanie, że inflacja na koniec roku wypadnie w przedziale 2-3%. Głosujący na ten scenariusz przesunęli się w największej mierze z wariantu kształtowania się inflacji na koniec roku w przedziale 3 do 4%. Dodać do tego można także krótko- i długoterminowe oczekiwania inflacyjne, tym razem według badania nowojorskiego oddziału Rezerwy Federalnej, według którego to badania za rok inflacja ukształtuje się w rejonie 3%, a za 3 lata poniżej 2,5%. Tymczasem w miniony wtorek dostaliśmy najnowszy odczyt inflacji CPI zza oceanu, która w styczniu miała spaść z 3,4% do 2,9%, a faktycznie było to 3,1%. Także na poziomie inflacji bazowej, a więc z pominięciem najbardziej zmiennych cen energii i żywności, oczekiwano spadku z 3,9 do 3,7, a ostatecznie bazowy CPI pozostał na 3,9%.
Przeglądając poszczególne komponenty, najbardziej w oczy rzuca się wzrost cen wynajmu mieszkań. Te dane od razu wystraszyły rynek, który zdał sobie sprawę z tego, że najłatwiejsza część korygowania inflacji może być już za nami, a dezinflacyjny ruch napotkał w miarę zbliżania się do 3% spore trudności. Oczywistym również jest, że te odczyty inflacji od razu przełożyły się na oczekiwania wobec kolejnych decyzji Fedu. Marcową obniżkę stóp Jerome Powell już skutecznie wybił uczestnikom rynku z głowy. Teraz także scenariusz rozpoczęcia cyklu obniżek stóp przestaje być pewny na posiedzeniu majowym. Swoją drogą spójrzcie także na ten wykres, na którym linia pogrubiona przedstawia zmiany stóp procentowych, a jasnoniebieskie linie to wyceny rynku dotyczące ruchów Fedu. Ogólnie rzecz biorąc, Fed ma dość dużą skuteczność w wodzeniu inwestorów za nos. W kształtowaniu się amerykańskiej inflacji spore znaczenie mają naturalnie koszty energii. W sieci pojawiły się wykresy sezonowości zmian cen ropy i gazu na bazie ostatnich 20 lat. W przypadku ropy roczne dołki tworzą się najczęściej w połowie lutego, by do końca lipca wykonać solidną falę wzrostową na średnim poziomie 16%. Podobnie prezentuje się to w przypadku gazu ziemnego, który swoje roczne dołki uklepuje w rejonie lutego i marca, by ruszyć w górę do końca maja. Dalej statystycznie pojawia się około dwumiesięczna korekta, przygotowująca grunt pod kolejny wzrost na przełomie września i listopada. Innymi słowy, sezonowość cen ropy i gazu w kolejnych miesiącach niekoniecznie musi pomagać w poskramianiu wskaźnika inflacji. Do tego dodajmy także ciekawy wykres, jaki wyszedł spod szyldu Steno Research, gdzie o pół roku do przodu przesunięto indeks warunków finansowych, kolor ciemnogranatowy, a dokładniej jego roczną dynamikę i nałożono na to drugą pochodną rocznej dynamiki inflacji. Wizualnie widać już, że najbliższe kwartały mogą stać pod znakiem ponownie ujawniającej się presji inflacyjnej. O inflacji w ostatnich kwartałach, jeśli już nawet nie latach, mówi się sporo. W parze z nią szły także realnie ujemne stopy procentowe, które pozbawiły oszczędzających w dolarze siły nabywczej, bowiem nawet proste lokaty bankowe nie zapewniały schronienia przed rosnącymi cenami. Jest to więc dobrze znany mechanizm transferu siły nabywczej od oszczędzających do zadłużonych, ale także posiadających aktywa finansowe, które na dodruku i realnie ujemnej cenie pieniądza siłą rzeczy mocno korzystają. Zobaczcie, jak na przestrzeni ostatnich dekad zmieniał się majątek 1% najzamożniejszych, a więc przede wszystkim posiadaczy aktywów inwestycyjnych i mądrze korzystających z długu, a jak tak zwanej klasy średniej, czyli zwykle osób pracujących na etatach, mających problem z wygenerowaniem oszczędności, a więc tym samym zdecydowanie rzadziej mogących sobie pozwolić na inwestowanie i do tego finansujących konsumpcję długiem. Te ostatnie 3 dekady doprowadziły Amerykanów do punktu, w którym 1% najbardziej zamożnej części społeczeństwa jest w posiadaniu większego majątku aniżeli cała klasa średnia razem wzięta.
Jeśli nie macie jeszcze dosyć narzekania na koncentrację kapitału w spółkach technologicznych, to tym razem już krótko cztery ciekawe wykresy, jakie ostatnio wpadły mi w ręce. Pierwszym z nich jest łączna kapitalizacja Alphabet, Microsoft i Apple, które przekroczyły łączną kapitalizację takich indeksów giełdowych jak londyński FTSE 100, szwajcarski SMI 20 i Eurostoxx 50. Drugim jest kapitalizacja wspaniałej siódemki, która zbliża się do kapitalizacji całego rynku złota. Idąc dalej, trafiamy na wykres obrazujący, ile procent spółek z indeksu S&P 500 wypadło gorzej od samego indeksu. Odczyty rzędu 70% pojawiają się tu raczej rzadko. Zauważcie też, że wysokie odczyty tego wskaźnika zwykle występowały przed bądź na początku recesji, która to spychając giełdy korygowała także ten wskaźnik. I ostatnim jest wykres obrazujący ilość sesji, gdy indeks S&P 500 nie pokonał swojego dotychczasowego szczytu. Co jednak istotne, do kalkulacji brany jest indeks z równymi wagami wszystkich komponentów, a nie jak obecnie ważonych kapitalizacją. Skoro jesteśmy przy wymagających wycenach na Wall Street, nie możemy pominąć tematu sprzedaży akcji Amazona za ponad 6 miliardów dolarów przez prezesa tej spółki Jeffa Bezosa. Do tego dochodzi także Warren Buffett, pozbywający się 10 milionów akcji Apple. Była to pierwsza sprzedaż akcji tej spółki przez niego od 3 lat, aczkolwiek trzeba od razu uczciwie oddać jej skalę, a więc Buffett pozbył się tylko 1% posiadanych walorów. W końcu kiedyś zyski wypada zacząć realizować. W najbliższych sprawozdaniach zobaczymy więc zapewne, czy te realizacje były początkiem dłuższego trendu, czy też miały jedynie charakter incydentalny. Do wspomnianych dwóch panów dorzucamy jeszcze Stanleya Druckenmillera, a więc amerykańskiego inwestora z majątkiem szacowanym na ponad 6 miliardów dolarów. Okazuje się, że również i on pozbywał się akcji Amazona, ale i Alphabet oraz chińskiego giganta handlu e-commerce Alibaba Group. Realizacje zysków na tych walorach nie robią może aż tak dużego wrażenia jak jego nowe inwestycje, a wieść niesie, że nabył właśnie 1,76 miliona akcji Barrick Gold oraz 474 tysiące akcji Newmont Mining, czyli dwóch największych spółek wydobywających złoto na świecie. Pozostając przy wątku górników metali, Crescat Capital podrzuca z kolei wykres stopy dywidendy Newmont, a ta zbliża się obecnie do 5%, co rzuca trochę więcej światła na skalę niedowartościowania sektora. Swoją drogą, jeśli temat tych mocno przecenionych, ale i bardzo zmiennych aktywów Was zainteresował, parę tygodni temu na naszym kanale pojawił się dwuczęściowy materiał omawiający niuanse inwestowania w spółki wydobywcze, wyzwania, z jakimi przychodzi im się mierzyć, ale i potencjały, jakie mogą się tam kryć. I na koniec tematów związanych ze spółkami wydobywczymi jeszcze ciekawa grafika pokazująca średnie koszty wydobycia w Barrick Gold oraz Newmont Mining, które zaznaczone są kolorem pomarańczowym. Z kolei zielone słupki to cena złota w poszczególnych latach. Zauważcie, że od początku historii tego wykresu, a więc roku 2000, nigdy nie spadła ona poniżej średniego kosztu wydobycia tych dwóch spółek. Ta oscyluje obecnie w rejonie 1750 dolarów. Można zatem przyjąć, że jest to pewnego rodzaju fundamentalna podłoga dla cen złota.
W tym miejscu jeszcze krótko pozwolę sobie odnieść się do piątkowego materiału, w którym brałem na tapet temat konfliktu interesów między Jerome Powellem i Janet Yellen, czy jak to woli między Fedem a Departamentem Skarbu. Kogo interesują szczegóły, bardzo polecam zerknąć do tego filmu. Natomiast jako jego uzupełnienie mogę Wam polecić analizę Simona White'a, makroekonomisty z Bloomberga, którego artykuł znajdziecie na Zero Hedge. Wziął on pod lupę krzywą dochodowości amerykańskich obligacji. Jej temat kojarzyć możecie też z naszych analiz, gdzie wielokrotnie pokazywałem, jak w przeszłości jej inwersja, a więc sytuacja, w której obligacje zapadające szybciej płacą więcej od obligacji zapadających później, była niezawodnym zwiastunem pojawiania się recesji w Stanach Zjednoczonych. W analizie Simona White'a znajdziecie jednak spojrzenie na zachowanie krzywej dochodowości w kontekście tego, jak idzie Departamentowi Skarbu plasowanie długu. Długu, z emisji którego Stany Zjednoczone muszą w tym roku pozyskać około 10 bilionów dolarów. Skoro o dolarze mowa, bardzo polecam również zainteresowanym jego perspektywami debatę, w której po raz pierwszy starli się Brent Johnson i James Rickards. Tego pierwszego kojarzyć możecie z Milkshake Theory, natomiast Rickardsa raczej przedstawiać specjalnie nie trzeba. Kto nie ma ochoty poświęcać 3 godzin na jej obejrzenie, choć zapewniam, że warto, w skrócie konsensus z niej wyłaniający się jest taki, że dolarowa hegemonia jest bardzo poważnie zagrożona i docelowo nie do obrony. Różnice pojawiają się jedynie na poziomie timingu i dynamiki dalszej erozji siły nabywczej dolara. W naszym przeglądzie newsów nie mogło też zabraknąć wątku wywiadu wyrzuconego z mainstreamowej Fox News Tuckera Carlsona z Władimirem Putinem. Zwłaszcza że na samym X czy do niedawna Twitterze obejrzany został już ponad 200 milionów razy. Przeglądając opinie o nim, te przypominają nieco pochylanie się nad jakimś wyjątkowym obrazem, a więc każdy ma swój pomysł na jego interpretację. Pozwólcie więc, że dorzucę też moje spojrzenie. Kwestię poważnego mijania się z prawdą na temat Polski pominę, bo to akurat moim zdaniem nie do końca w tym celu panowie się spotkali. Wywiad w mojej ocenie skierowany był przede wszystkim do anglojęzycznego odbiorcy, zwłaszcza zza oceanu, a dokładniej tych kilku procent, którzy nie wiedzą jeszcze, na kogo oddadzą swój głos w listopadowych wyborach prezydenckich. Nie jest tajemnicą, że Tucker Carlson sympatyzuje z obozem Donalda Trumpa i to jego wizerunek miał tym wywiadem ocieplić wśród niezdecydowanego elektoratu. Przy okazji przedstawiając w niezbyt korzystnym świetle dokonania Bidena na arenie międzynarodowej. I choć o ile dobrze pamiętam, z ust Putina nazwisko Trumpa ani razu nie padło, to i tak cała retoryka dyskusji miała protrumpowską narrację. Amerykanie, czerpiący dotąd wiedzę z mediów głównego nurtu, którzy zdecydowali się ten wywiad obejrzeć, usłyszeli w nim również gorzką prawdę na temat roli i wykorzystania dolara przez Stany Zjednoczone, a także tego, jakie konsekwencje dla amerykańskiej waluty miało nałożenie przez Zachód sankcji na Rosję, a więc zamrożenie ich rezerw walutowych i odcięcie od SWIFT po agresji na Ukrainę.
Do tych wątków odnosili się także uczestnicy wspomnianej już wcześniej debaty z udziałem m.in. Brenta Johnsona i Jamesa Rickardsa. W naszych materiałach na przestrzeni ostatnich kwartałów mówiliśmy o tym zresztą wielokrotnie, a chodzi o znaczenie przyspieszenia dedolaryzacyjnych trendów na świecie po 24 lutego 2022 roku, a więc redukowanie ekspozycji w dolarze i amerykańskich obligacjach i przesiadka na złoto przez banki centralne, zwłaszcza w krajach wschodniego bloku gospodarczego. Ekspansja BRICS od stycznia i długa lista kolejnych kilkudziesięciu zainteresowanych dołączeniem krajów to także konsekwencje wydarzeń zapoczątkowanych w 2022 roku. Skoro pojawił się wątek Donalda Trumpa, nie sposób nie wspomnieć o jego ostatnich wypowiedziach na temat NATO. A chodziło o sugestię odmowy amerykańskiej pomocy militarnej w ramach NATO krajom, które do wspólnego budżetu nie dokładają się w ustalonej wielkości, a więc przynajmniej 2% PKB. Jeśli spojrzycie na europejską mapkę, najbardziej sumiennie ze swoich zobowiązań wobec NATO wywiązują się najbliżsi sąsiedzi Rosji, a prymusem jest tu Polska. Generalnie im dalej od granicy z Rosją, tym motywacja dokładania się do wspólnego, obronnego budżetu maleje. Dlaczego Trumpa warto obecnie śledzić? Bowiem staje się on realną siłą w nadchodzących wyborach prezydenckich. Z ramienia demokratów Biden zostanie najprawdopodobniej w kolejnych miesiącach podmieniony, chociażby ze względu na stan zdrowia, zatem ta różnica pewnie nieco się zatrze. Ale tak czy inaczej to, co teraz mówi, ma znaczenie. Otwartą pozostaje oczywiście kwestia, czy z jego strony takie wypowiedzi nie były jedynie słowną interwencją, mającą zdyscyplinować kraje stroniące od dokładania się do obronnego budżetu. Sęk w tym, że jego wypowiedzi mogą także mieć wpływ chociażby na notowania złotego. Każdy wzrost ryzyka geopolitycznego w regionie, także w kontekście wypowiedzi potencjalnego nowego lokatora w Białym Domu, może kreować zmienność na rynku krajowej waluty. Pozostając z kolei przy złotym, dzisiejszy przegląd najciekawszych wydarzeń kończymy wystąpieniem Adama Glapińskiego w ramach comiesięcznej oceny bieżącej sytuacji makroekonomicznej. Padły tam ważne deklaracje dotyczące polskich rezerw złota. Widzom tego kanału szczegółów zapewne przybliżać nie trzeba, natomiast dla tych z Was, którzy są z nami od niedawna bądź pojawili się po raz pierwszy, tylko krótkie podsumowanie. W minionym roku Narodowy Bank Polski kupił 130 ton złota, a więc najwięcej po Chinach. Obecnie nasze rezerwy wynoszą 359 ton, co daje nam 15. miejsce na świecie. Rezerwy te stanowią 12,4% całości aktywów rezerwowych NBP i zgodnie z zapowiedzią Adama Glapińskiego NBP dążyć będzie do 20% udziału złota w rezerwach. Oznacza to, że pomimo tak dużych zakupów rezerwy złota jeszcze się niemal podwoją. Poza tym prezes NBP dał także do zrozumienia, że temat obniżek stóp procentowych na razie nie jest specjalnie brany pod uwagę i może się okazać, że niższej ceny pieniądza nie doczekamy się w ogóle w tym roku. Jeśli teraz dołożymy do tego zapowiedzi obniżek stóp przez Fed i Europejski Bank Centralny, to taka kombinacja impulsów monetarnych będzie jednym z czynników działających na umocnienie złotego.
Jeśli się jednak nad tym zastanowić, to to zagranie ma jak najbardziej sens. W końcu chcąc w najbliższym czasie kupić tak ogromne ilości złota i jednocześnie mając kontrolę nad stopami procentowymi, NBP stara się stworzyć sobie warunki do jak najkorzystniejszego sfinalizowania zakupu złota. A zatem zdecydowanie bardziej przyda mu się teraz mocniejszy złoty, aniżeli słabszy. W tym miejscu dotarliśmy do końca. Jak zawsze komentarze pozostają do Waszej dyspozycji, także korzystajcie z nich śmiało. Konstruktywna krytyka oczywiście bardzo mile widziana, a jeśli materiał Wam się podobał, z góry dziękujemy za każdą łapkę i oczywiście poświęcony przez Was czas. Do zobaczenia w piątek.